A przed nami BMW serii 5 G30, 2-litrowy dieselek, 190 koni, tył napęd, rok 2016, pierwsza rejestracja 17. Samochód w perfekcyjnym stanie, zadbany, dopieszczony, po bardzo dużym serwisie, nowy rozrząd, olej w skrzyni, olej w napędzie, olej w silniku, piękne felgi, nowe tarcze, klocki, pełen serwis, wsiadać i jeździć. Bardzo fajnie wyposażony, podświetlenie ambiente, pełna elektryka foteli, skórzana tapicerka, kamery 360, podgrzewane fotele, asysta, virtual cockpit, przebieg 147 tysięcy, head-up. Zapraszamy na oględziny, jazdę próbną.